Jeszcze kilka lat temu Salwador był jednym z najniebezpieczniejszych państw świata. Gangi kontrolowały całe dzielnice, a państwo było bezsilne. Największe z nich, MS13 i Barrio 18, dzieliły kraj między siebie, wymuszały haracze, mordowały, a nawet decydowały, kto może się przemieszczać. W 2015 roku Salwador notował 105 morderstw na 100 tysięcy mieszkańców. Więcej niż niektóre kraje ogarnięte wojną. Wtedy pojawił się Nayib Bukele, młody prezydent, który zapowiedział totalną wojnę z przestępczością. Gdy w 2022 roku gangi w 3 dni zabiły 87 osób, Bukele ogłosił stan wyjątkowy i rozpoczął masowe aresztowania. W ciągu 16 miesięcy do więzień trafiło 70 tysięcy osób, to aż 2% dorosłej populacji Salwadoru. Wielu z nich osadzono w Centrum Odosobnienia Terroryzmu, gigantycznym więzieniu zaprojektowanym jako ostateczna twierdza dla gangsterów. Warunki są tam brutalne: ciasnota, brak prywatności czy całkowita izolacja. Efekt? Wskaźnik zabójstw spadł do 2,4 na 100 tysięcy mieszkańców, najmniej w całej Ameryce Łacińskiej. Salwadorczycy znów czują się bezpiecznie, a poparcie dla Bukele sięga 90%. Ale są też kontrowersje. Wielu niewinnych mogło trafić do więzienia tylko przez tatuaż czy złe miejsce. Pojawiają się oskarżenia o tortury i łamanie praw człowieka. Czy sukces Bukele to rozwiązanie, czy tylko tymczasowa cisza? Co będzie, gdy władza zmieni się w dyktaturę, albo gdy Bukele odejdzie? I to właśnie dlatego